Witajcie! Z tej strony Draconager, a oto przed wami 38 odcinek z serii Zagrajmy w Katawa Shoujo. Witam się z wami w menu, gdyż sprawdziłem sekcję dodatki i chciałbym ją wam pokazać. Co tutaj mamy? Szafa grająca. Mamy tutaj piosenki, ale... Dobra, a, widzicie, tutaj mamy na przykład zablokowaną. Dlatego, że nie było jej w grze. To nie jest tak, że mamy sobie wszystkie piosenki odblokowane od razu, tylko trzeba sobie je po prostu poszukać ich. I mam wrażenie, że niektórych piosenek nie usłyszymy w trakcie całej gry, gdyż niektóre po prostu są związane z pewnymi postaciami. No ale w sumie to i tak jest dość sporo utworów i to naprawdę bardzo ładnych. I ktoś mi pisał swego czasu, że utwór Wiosna to nie jest tłumaczenie, tylko właśnie już tak było tutaj po polsku. Taki polski smaczek, bym powiedział. No i faktycznie, no wyróżnia się na tle innych. Chyba nie ma tutaj innej piosenki z polskim tytułem. Wszystko po angielsku. No, ewentualnie może w innych językach. To taka ciekawostka. Czyli widocznie przy tej grze pracował też jakiś Polak. 4chan skupia ludzi z całego świata. Galeria. Oczywiście rysunek z Rin bardzo pasuje. Oczywiście. Mamy tutaj różne obrazki, które widzieliśmy podczas gry. No i też te, których nie widzieliśmy. Wiadomo też różne ścieżki, różne postaci. A co to jest? Cóż my tutaj znajdziemy? To jest taka galeria z przedmiotami. 15 następnych obrazków nie zostało odblokowanych. Tak, i jeszcze tutaj całe te strony. Czytelnia. Tutaj mamy różne teksty. Chyba też dialogi, ogólnie z tego co widzę. No tutaj właśnie widać, tutaj już są nadwyszczególnione postaci. O, tutaj mogę sobie, proszę bardzo. Postęp 19%. Proszę. Sala kinowa. Tutaj z kolei mamy scenki, no, wideo po prostu. Także jak widzicie, no, jest co odblokowywać. Jak ktoś lubi właśnie przechodzić grę parę razy, no to też albo po prostu lubi zbierać różne, nie wiem jak to nazwać, no po prostu jest kolekcjonerem, no to też będzie zadowolony, myślę. To tak w ramach wstępu. Tymczasem wracamy do naszej gry.
Gdy kroczę korytarzem żeńskiego akademika, po głowie krąży mi parę potencjalnych wyjaśnień, dlaczego Hanako nie zjawiła się dziś w szkole. Najbardziej oczywiste to zwykłe przeziębienie. Możliwe jednak, że w ogóle nie jest chora. Lilly wyjechała już prawie tydzień temu, a mimo tego, że Hanako póki co zachowywała się zwyczajnie, podejrzewam, że może niepokoić się bardziej niż mogłoby się wydawać. W końcu docieram do prostych brązowych drzwi oddzielających mnie od pokoju Hanako. Mieszkała zaraz obok Lilly, co jest dla nich bardzo wygodne i pewnie mocno przyczyniło się do tego, że w ogóle się poznały. Lekko krzywiąc się na myśl, że Hanako być może zachorowała, uderzam łokciami w drzwi. Trochę dziwnie się czuję, będąc w żeńskim akademiku, no. Chyba nie wypada za bardzo, co nie? Cisza. Próbuję wyłapać jakieś szmer dochodzące ze środka, ale nic nie słychać. Pukam do drzwi jeszcze raz, tym razem trochę mocniej. Nadal nie ma odpowiedzi. Bardzo dziwne. Za mną otwierają się drzwi. Przechodzi przez nie jakaś wątła, piegowata młodsza dziewczyna, której nie znam. Jest przez chwilę zaskoczona moją obecnością. No, jeszcze tylko ochronę wezwij, to już będzie w ogóle cudownie. O, hej. Zachowaj to dla siebie. Spytaj o Hanako. No, szybko dostaliśmy nowy wybór. <laughs> Nie, no chyba nic się nie stanie, jak zapytamy. No, trochę prywatna sprawa, ale w sumie raczej zapytamy tylko, czy wie ewentualnie. Zapewne zapytamy o to, czy wie, gdzie ona się podziewa. Nic nadto osobistego, prawda? Nie musimy jej podawać wszelkich możliwych szczegółów. W sumie może to być całkiem fortunne spotkanie. No, to się dopiero okaże. Hej, przepraszam, ale czy wiesz może, czy Hanako wychodziła dziś ze swojego pokoju? Nie odpowiada, gdy pukam. Taka już jest Ikezawa. To całkowicie normalne, że nie chce otworzyć drzwi. W końcu gada tylko z tą wysoką dziewczyną z zagranicy. No, <laughs> to by wiele wyjaśniało. Wzrusza ramionami i rusza korytarzem, widocznie mając ważniejsze rzeczy do roboty. Wkurza mnie jej lekceważące podejście. Ja tam od razu lekceważące. Powiedziała ci mniej więcej, o co chodzi i tyle. Może musimy się odezwać, żeby nam otworzyła drzwi. Hanako musi być tutaj postrzegana jako odludek. Dopóki się nie poznaliśmy, ta renoma prawdopodobnie nie była niezasłużona.
Drapie się po głowie, podejmuję ostatnią próbę nakłonienia Hanako do odpowiedzi. Pukam do drzwi jeszcze jeden raz. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Hanako, to tylko ja. Mutou chciał, abym przekazał ci parę rzeczy. Przez chwilę zdaje się, że ta próba jest tak samo nieskuteczna jak poprzednia. Gdy mam już jednak wsunąć kserówki przez szparę pod drzwiami, słyszę grzechot klamki. No i proszę bardzo, udało nam się. Drzwi uchylają się do połowy, staram się jak najszybciej zbadać Hanako wzrokiem. Zadanie to nieco utrudnia mi jej za duży szlafrok, który zasłania większość jej ciała. Na ten już myśli tylko o jednym. Nie wygląda, jakby zachorowała. W każdym razie nie na pierwszy rzut oka. Szczerze mówiąc, już wolałbym zobaczyć, żeby wyglądała na chorą, niż żeby robiła taką minę. Hej Hanako, nie było cię dzisiaj w szkole, więc Mutou chciał, abyś to przekazał. Wyciągam w jej stronę luźne kartki, które niepewnie chwyta w dłonie. Porusza się w dziwaczny, wyprany z pomyślunku sposób, jakby była jakąś maszyną, a nie żywą istotą. Czy wszystko w porządku? Jeśli źle się czujesz, mogę pójść po pielęgniarza. Aż mi żałośnie odstawiać scenkę z życzeniami powrotu do zdrowia. Nie wiem jednak, w jaki inny sposób mógłbym jej pomóc. Zdaje się, że w reakcji na tę propozycję wraca do zmysłów, ale tylko w niewielkim stopniu. Nie trzeba. Dobrze. Następuje niewygodna cisza, którą Hanako kończy poprzez patetyczne, pożegnalne skinięcie głową i zamknięcie drzwi. Ta cała sytuacja jest jakaś nierealna. Co się właściwie stało? Czując się całkiem nieswojo, wracam do swojego pokoju z nadzieją, że jutro jej się poprawi, chociaż dalej nie do końca wiem, co jej dolega. Cóż, to było niezbyt długie spotkanie. Okej, jeśli mało obstawiać, to tęsknota za Lilly. Gdybym wiedział, że to będzie takie krótkie, to nie kończyłbym poprzedniego odcinka w miejscu, w którym zaczęliśmy dzisiaj. Ale trudno, no już nie będę przecież dawał wam prawie 9-minutowego odcinka, to jest za krótko. Kontynuujemy. Znowu znajduję się przed drzwiami do pokoju Hanako po jej kolejnej niewyjaśnionej nieobecności na lekcjach. No, to się dobrze składa w sumie jednak, że będziemy kontynuować ten wątek. Cisza. Zachowuje się tak już drugi dzień z rzędu, więc zaczynam się o nią niepokoić. Gromadząc w sobie siłę woli, postanawiam wypróbować jeszcze jeden sposób na sprowokowanie jej do odpowiedzi. Oho.
Hanako, jeśli się nie odezwiesz, pójdę po pielęgniarza. Szantaż trochę. Idź sobie. Co? Ciężko powiedzieć, czy jej ton wyrażał depresję, złość czy oba naraz. Jak w ogóle mogę jej pomóc, skoro nie chce przyjąć wsparcia? I to jest właśnie <laughs> problematyczne. Gdy chcesz pomóc, a ta osoba nie potrafi pomóc samej sobie. Jasno powiedziała, czego chce, ale nie mogę po prostu pozwolić jej siedzieć całymi dniami w swoim pokoju. No to teraz FBI, open up! Nie no dobra. Trzeba jakoś zastosować charyzmę. Albo spryt. Pocierając skronie w zamyśleniu, wycofuję się do swojego pokoju, aby zastanowić się, jak postępować dalej. Muszę zachowywać się racjonalnie, bo zbyt gwałtowna reakcja może pogorszyć sytuację. Grzebię w coraz to kolejnych szufladach swojego biurka, szukając tego cholernego świstka papieru. Zanim Lilly wyjechała, podała mi numer, pod którym mam dzwonić, gdy będzie w Szkocji, a ja go zapisałem. Ale gdy go potrzebuję, ta przeklęta karteczka się... A, znalazła. Jakby o tym pomyśleć, powinienem był od razu zapisać go w pamięci komórki. Nie zastanawiając się długo, wstukuję cyfry i z niepokojem wciskam przycisk zadzwoń. No i żeby tylko to było w odpowiednim momencie, żebyśmy nie przerywali czegoś ważnego. <laughs> Retro, telefony z klapką. Już mi się przypomina moja stara Nokia Express Music. To były czasy. Przyciski, w ogóle teraz to ekrany dotykowe. Nie no, oczywiście żartuję. Telefon wydaje sygnał, co oznacza, że numer kierunkowy do Szkocji zadziałał. Nigdy nie wykonywałem połączenia międzynarodowego, więc przynosi mi to jakąś ulgę. A, poczekaj na rachunek za telefon. W końcu ktoś podnosi słuchawkę i słychać kobiecy głos, którego nie rozpoznaję. To pewnie matka Lilly. <laughs> Jezu, aż się przestraszyłem. Skojarzenia z Doki Doki jak cholera. No to po prostu zakłócenia są. Sato. Tyle tutaj można odczytać. A w rzeczywistości można by było tyle usłyszeć. Angielski? Okazuje się, że jestem nieprzygotowany. Nie rozumiem ani słowa, albo przez moje braki w słownictwie, albo jej mocny akcent. Powinienem był się tego spodziewać. W końcu Lilly mówiła, że jej mama jest rodowitą Szkotką. Ach, akcenty bywają problematyczne. Sam nie wiem, czy bym sobie poradził z takim na przykład szkockim akcentem. W sumie ogólnie takie rozumienie ze słuchu to mi idzie najwyżej średnio. Ja to wolę czytać. Jak mam podany tekst, to jest gites. Zresztą też zależy, jaki to jest tekst. Wiadomo, słownictwo też bywa problematyczne.
Brnę dalej w nadziei, że choć trochę zna japoński, w końcu to język ojczysty jej córki. Może po prostu jakoś... Niech po prostu da swoją córkę do telefonu, okej? Hisao Nakai z tej strony. To fajny japoński. Wygląda dziwnie znajomo. Już mówiłem o tych kwestiach językowych, więc nie będę się powtarzał. Słychać, że z radością przyjmuję do wiadomości, że dzwoniąca osoba używa tego języka. Odczuwam ogromną ulgę. A, chodzisz z Lilly do szkoły, prawda? Pani Sato. Przez jej akcent i tak muszę się skupić, aby zrozumieć, co mówi. Tak, zgadza się. Miło mi z panią rozmawiać, pani Sato. Dobrze, że poznała kogoś tak uprzejmego. Lilly, słonko, to do siebie! Uff. Na całe szczęście. Jej mama zdaje się być miłą osobą, aczkolwiek podchodzi do tej przyjemnej sytuacji z trochę zbyt dużym entuzjazmem. Następuje chwila ciszy, gdy Lilly grzebie się z przyjściem do telefonu. W oddali słychać, jak jej mama żartobliwie karci ją za to, że dopiero co wstała. Halo? Lilly z tej strony. Brzmisz okropnie. Zajebiście, żeś się przywitał, człowieku, naprawdę. Pochwalam. Wydaje z siebie dźwięk brzmiący jak coś pomiędzy ziewnięciem a jękiem konającego zwierzęcia. Dobra, spoko. Pamiętałem przynajmniej o tym, aby sprawdzić strefę czasową, zanim zadzwoniłem. Jest tam już całkiem późny poranek, więc naprawdę nie ma żadnej wymówki. Może Lilly sobie lubi pospać? Jak może? Może nadrabia po prostu sen, że tak to ujmę? Kiepsko się czujesz? Jestem po prostu zmęczona. Jaka jest u was pora dnia? Późne popołudnie. Niedawno skończyły się lekcje. Nie przepadasz za porankami, co nie? Nie potrzebuję, abyś ty też robił sobie z tego żarty. Muszę się trochę wysilić, aby nie roześmiać się z jej zbolałego jęku. Biedna dziewczyna. To jak tam się miewasz, nie licząc poranków? Jest tu miło. Nie widziałem się z rodzicami od tak dawna, że nawet zwykły posiłek z nimi daje mi przyjemność. Chociaż basen i sama w sobie wielkość domu również mogą mieć z tym coś wspólnego. Kurwa, luksusy!
Co prawda nie mieszkają w Japonii, ale wygląda na to, że jej rodzina jest całkiem bogata, skoro mogą żyć w takim luksusie. A u siebie i Hanako wszystko w porządku? Szlag. Miałem nadzieję, że nie zaczniemy mówić o tym tak szybko. Sorry. Trzeba było być na to przygotowanym. Przez moment zastanawiam się, jak wytłumaczyć jej sytuację i nie sprawić, że będzie się niepotrzebnie martwić. Ale nie potrzebuję słów, aby zauważyć, o co chodzi. Coś jest nie tak z Hanako, prawda? Skąd wiedziałaś? Ponieważ dziś są jej urodziny. Miałam nadzieję, że po poznaniu siebie poradzi sobie z tym odrobinę lepiej, ale... No cóż, widocznie dla niej obchodzenie urodzin przed faktycznym dniem no nie jest zbyt, jakby to określić, przyjemne, takie akceptowalne. No, po prostu pewnie nastawiła się na to, że spędzi ten dzień z Lilly, czyli właśnie ten dzień dzisiejszy, ale no wyszło jak wyszło. Jak się teraz czuje? Wczoraj nie przyszła do szkoły i wydawała się jakoś nieobecna, gdy ją odwiedziłem. Dziś znów nie było jej na lekcjach i powiedziała mi, aby sobie poszedł. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Czy coś takiego zdarzyło się już wcześniej? Ma to jakiś związek z jej bliznami? Niestety tak. Mniej więcej to samo stało się w jej urodziny w zeszłym roku. O ile wiem, to dlatego, że Hanako obwinia się za śmierć swoich rodziców w wypadku, który pozostawił ją z jej bliznami. O kurde. No to rzuca jakieś światło na tę sprawę. A kurde. Nie wiem, co powiedzieć, no. Z jednej strony chciałem dowiedzieć się czegoś więcej, a z drugiej już sama ta podstawowa informacja sprawia, że jakoś po prostu no współczuję Hanako. To, co mówi, wydaje się mieć sens. Jeśli obwinia się o to w dniu swoich urodzin, to tak jakby żałowała, że w ogóle przyszła na świat. O kurde. Zrobiło się posępniej niż przed chwilą. Zaskakujące jest jednak, że Lilly nie wie wiele na ten temat, właściwie to niewiele więcej ode mnie. Czyli to dlatego mieszka w akademiku. Czy mówiłaś coś więcej o tym wypadku? Jesteśmy ze sobą tak blisko, ale nie powiedziała mi o tym właściwie nic. To, co wiem, to głównie przypuszczenia.
Mówi przygnębionym tonem, jakby osoby pokonanej. Biorąc pod uwagę, co Hanako musiała przeżyć, nie mogę winić Lilly za to, że nie wie więcej. Ale i tak zdaje się odbierać to jako osobistą porażkę. Nie miej do siebie pretensji, Lilly. Po tym wszystkim, co przeszła... Wiem. Dziękuję, Hisao. Przepraszam, że nie mogę bardziej ci pomóc. Nie szkodzi. Po prostu trochę jeszcze nad tym pomyślę. Dzięki. Baw się dobrze w Szkocji. Już nic. Dziękuję, że opiekujesz się Hanako. Cóż, staramy się jak możemy. Dobrze. Cześć. Do usłyszenia. Po tych słowach następuje cisza. Liczba pytań, na które nie znam odpowiedzi, jedynie się zwiększyła. Najpilniejszym z nich jest, co Lilly chciała powiedzieć. Ciężka sprawa. O nie. Ale ze mnie idiota. Musiała pomyśleć, że dzwonię, aby z nią dłużej porozmawiać, ale jedynie poprosiłem o pomoc Hanako. Wyszło jak wyszło niestety. Jeszcze gorsze od tej myśli jest fakt, że takie założenie byłoby w dużym stopniu poprawne. Cóż, są jakieś priorytety. Teraz powinienem ogarnąć Hanako i upewnić się, że nie głoduje. Uczniowie przechodzący obok rzucają z sobą ukrywane spojrzenia na talerz jedzenia, który niosę do żeńskiego akademika. Nie interesujcie się, to nie jest wasza sprawa. Nie powiedziałbym, że jestem dumny z tego posiłku, w końcu to tylko kupne, błyskawiczne danie z mikrofalówki, ale przynajmniej powinno ją to nasycić. Miałem zrobić żart z pewnego słowa tutaj, ale powstrzymam się jednak. Są takie momenty, że po prostu odechciałem się żartować. Ciężko w to uwierzyć, prawda? W końcu docieram pod jej pokój po odparciu paru dziewcząt, które dla żartu próbowały podebrać coś z posiłku zdobytego z takim trudem. A myślałem, że to ja jestem podły w kwestiach humorystycznych. Postanawiam obyć się bez pukania, w końcu już wiadomo, że jest to całkowicie bezcelowe i przy tym trochę trudne do wykonania z zajętymi dłońmi. Hanako, tu Hisao. Wiem, że mnie słuchasz. Przyniosłem ci jedzenie. Cisza. Tego się spodziewałem. Zostawię je obok twoich drzwi. Zjedz chociaż to, dobrze? No, powiedziałem, co miałem powiedzieć. Teraz wszystko zależy od niej. Zostawiam talerz i wracam do swojego pokoju, aby sam zjeść obiad.
Mija dobra godzina, zanim wracam do akademika Hanako. Na szczęście nic nie stoi obok jej drzwi. Fakt, że je pozwala mi wrócić w lepszym nastroju. Jeśli zamierza sama przez to przebrnąć, to możliwość pomagania jej, nawet poprzez takie drobiazgi, to przynajmniej już coś. Ciekawe, czy teraz zajmiemy się czymś innym, czy będziemy kontynuować ten wątek. Czyli to zajmiemy się czymś innym. Dobra, no. Nie będzie to jakiś nie wiadomo jak długi odcinek, ale myślę, że i tak był. Nie wiem, czy intensywny też nie jest dobre słowo. Taki po prostu pełen treści. O, może to jest lepsze określenie. Tak czy owak, w tym odcinku, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć.